Testując w ostatnich latach różne iPhony, a także telefony z Androidem, zarówno te standardowe, jak i na przykład te składane, zdarzyło mi się już nagrywać film, w którym mówiłem, czego mi tak naprawdę brakuje właśnie na iPhonie, co bym chętnie pożyczył między innymi ogólnie z Androida i zaimplementował do iOS-a. I swego czasu tych funkcji, tych rzeczy, które chętnie zaimplementowałbym właśnie na telefonie z logiem odgryzionego jabłka, było naprawdę sporo, ale w ostatnim czasie iOS, jak Wam już wielokrotnie mówiłem, mocno zbliżył się do Androida i wiele tych rzeczy, o których można powiedzieć, niektóre osoby marzyły, a niektóre, tak jak ja, raczej po prostu chciały ze względów jakichś praktycznych, są już w iPhone'ie. W zasadzie zarówno pod względem hardware'owym mamy funkcjonalność w postaci na przykład Always on Display, której kiedyś nie było, chciałem ją, a z drugiej strony iOS pozwala na teraz bardzo dużą personalizację zarówno zablokowanego ekranu, jak i tego początkowego w oparciu o widgety, a nawet teraz możliwość przemieszczania aplikacji w zasadzie w dowolny sposób po ekranie wraz z iOS osiemnaście. Do tego dochodzą takie rzeczy jak na przykład otwarcie się teraz wraz z iOS siedemnaście kropka cztery na przeróżne sklepy alternatywne, do czego oczywiście Apple zostało zmuszone przez Unię Europejską. No i chyba większość osób się właśnie w tym momencie ze mną zgodzi, że faktycznie iOS nigdy wcześniej nie był tak blisko Androida, ale blisko jednocześnie nie oznacza, że żadnej innej funkcji jeszcze bym nie zaimplementował właśnie w samym iOSie. To też nie jest tak, że nie ma żadnej funkcji w Androidzie, której chętnie bym nie skopiował z iPhone'a. Może nawet przygotuję właśnie taki drugi film. Natomiast jest jeszcze kilka rzeczy, o których będę chciał Wam powiedzieć, co mi się tak naprawdę faktycznie tutaj by uśmiechało, aby użytkować na telefonach z logiem odgryzionego jabłka, co bym po prostu chętnie tutaj przeniósł. A słowem wstępu, jeśli przymierzacie się na przykład do zmiany telefonu i chcecie wybrać iPhone'a, to w opisie tego filmu linkuję do sklepów, w których bardzo często pojawiają się promocje po prostu na telefony z logiem odgryzionego jabłka, więc myślę, że to jest dobre miejsce, aby sobie tam sprawdzić właśnie te ceny i ewentualnie właśnie nabyć swoje nowe urządzenie. I nie zdziwię Was pewnie za mocno, jak tym pierwszym argumentem będzie Pencil. Wiem, że niektóre osoby mogą się teraz oburzyć i powiedzieć, no przecież Jobs mówił, że po co nam rysik, jak najlepszy rysik jest wbudowany w naszą dłoń, czyli jest nim nasz palec. Okej, takie było podejście, jak też telefony były zdecydowanie, zdecydowanie mniejsze. Jeśli mamy iPhone'a o konstrukcji w zasadzie już bardzo zbliżonej do iPada mini i w zasadzie do innych dużych smartfonów, które swobodnie można użytkować za pomocą właśnie rysika, to chciałbym, aby w tych przynajmniej modelach Pro Max czy jakimś wersji Ultra, która może w przyszłości się pojawi, była właśnie taka możliwość. Niech to będzie opcjonalny zakup, nawet nie musi być konstrukcja dostosowana do tego, aby przechowywać taki rysik, jak na przykład w Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, ale żeby można było z niego korzystać, bo znam wiele osób, które zarówno bardziej biznesowo, jak i na przykład studencko podchodzą do użytkowania tych telefonów i chciałyby sobie po prostu coś naszkicować, zrobić jakąś notatkę w odręczny sposób, ewentualnie z automatycznym zeskryptowaniem tego na normalne znaki, natomiast za pomocą właśnie rysika, a nie bawienie się w rysowaniu palcu po ekranie. Moim zdaniem, i za tym też w sumie pójdą kolejne argumenty, które przywołam, iOS, a tym samym iPhony są strasznie niezoptymalizowane a raczej wielkości ich ekranów pod dzisiejsze czasy i pod to, jak fajnie można wykorzystać tak dużą przestrzeń roboczą, i dlatego na pierwszy rzut oka generalnie wprowadziłbym, aby można korzystać po prostu z takich udogodnień, jak chociażby Apple Pencil, który przy iPadach jest naprawdę kapitalnym rozwiązaniem, jest to kapitalne akcesorium. Okej, ono jest drogie, niektórzy powiedzą, że przesadnie drogie, że Apple tutaj sobie bardzo dużo narzuca marży. Tego nie chcę jakby kwestionować i mogę się po części tutaj nawet zgodzić, natomiast chcę powiedzieć, że dla niektórych osób Apple Pencil jest rzeczą, dla której w ogóle kupują iPada, czyli odwracają kolejność. Nie kupują w zasadzie iPada plus Apple Pencil, tylko Apple Pencil plus iPada, bo tak dobrze to działa, na przykład przy jakimś rysowaniu, szkicowaniu, czy do jakichś po prostu programów graficznych. To jest naprawdę niezłe i tego mi brakuje, że po prostu przy tak dużym telefonie nie można również wykorzystać tego potencjału. Natomiast jak już mówimy o wykorzystaniu potencjału przy tak dużych ekranach, no to iOS jest królem braku optymalizacji pod tym kątem. Jak może być, żeby w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku hitem na iPhone'ie było to, że możemy maksymalnie użytkować Picture in Picture i to oczywiście nie we wszystkich aplikacjach, tylko tych zoptymalizowanych, a w przypadku YouTube'a no to oczywiście trzeba mieć konto premium albo na przykład za pomocą jakiegoś V P N-a przełączyć się na amerykańskie serwery, no i tam móc korzystać za darmo z tego, no bo Amerykanie tryb Picture in Picture mają właśnie za darmo wbudowany w normalną wersję czy normalne konto swoje. Tutaj tak na boku to mówię. Natomiast generalnie jeśli chodzi o coś bardziej złożonego, jak na przykład otwarcie dwóch aplikacji koło siebie, albo nałożenie aplikacji na aplikację, albo wysunięcie jakiegoś bocznego paska, chociaż to już może być dla niektórych taki bajer, który jest przesadny, bo zakłóca cały interfejs tego systemu, więc aż tak mocno tego akurat nie chcę tutaj faworyzować, ale te dwie pierwsze rzeczy powinny być od razu już kilka lat temu implementowane wraz z tymi pierwszymi, większymi iPhone'ami Pro Max. To jest naprawdę dla mnie duży brak i to mnie frustruje, że nie ma po prostu tych rozwiązań tutaj przeniesionych, bo to nie jest też szczyt technologii czy szczyt implementacji jakiejś kodu, żeby po prostu pozwolić sobie, aby na przykład aplikacja notatki była jednocześnie otwarta na połowie ekranu z aplikacją Safari, aby można było sobie coś kopiować, przygotowywać i tak dalej. Chociaż pokazałem Wam teraz iPhone'a w wersji poziomej, no bo to się też z tym wiąże. Nie ma, przypuszczam, tamtej funkcjonalności, no bo iOS nie jest przystosowany do tego, żeby używać go właśnie w poziomie. Bardzo często ludzie używają iPadów, ok, większych urządzeń, dużo większych urządzeń, właśnie w trybie poziomym. Apple specjalnie też przenosiło kamerę na dłuższy bok tego urządzenia, żeby nie zasłaniać sobie po prostu tej kamery palcem, jak go tak trzymamy. A w przypadku iPhone'ów totalnie o tym nie ma mowy. Znów tutaj iOS, przynajmniej moim zdaniem, jawi nam się jako król nieoptymalizacji pod kątem wydajności, a raczej rozpiętości samego ekranu i tego, jak możemy go fajnie wykorzystać. Jednak inne telefony z Androidem potrafią to. W Samsungu jest to w ogóle naprawdę rozpracowane już do perfekcji moim zdaniem, bo jest tyle opcji, że można sobie bardzo mocno wykorzystać potencjał, nie mówiąc o tym, jak macie takiego folda i tu w zasadzie możecie mieć bardzo dużo różnych rzeczy naraz otwartych, aż czasami chyba za dużo. Natomiast w iPhone'ie jest to ta druga skrajność, że po prostu nic się nie da koło siebie otworzyć. A jak już mówimy o rzeczach związanych z hardwarem, bo tak, od dwóch, trzech lat podobno battery sharing, czyli funkcja ładowania zwrotnego w iPhone'ach jest możliwa, ale jednocześnie jest ograniczona przez sam iOS, a raczej iOS nie pozwala jej uruchomić, czy wyzwolić po prostu ładowania tego zwrotnego, indukcyjnego, abyśmy mogli sobie na przykład AirPodsy czy Apple Watcha przyłożyć bezpośrednio właśnie do iPhone'a, jak na przykład rozładowują nam się takie akcesoria gdzieś tam w podróży, czy jak na przykład biegamy sobie z tymi słuchawkami, jesteśmy gdzieś w parku, tylko po prostu musimy wszystko oddzielnie ładować. Tak naprawdę to nie jest też jakaś atomowa technologia i ja nie mówię o tym, żeby iPhone'a o iPhone'a ładować, żeby próbować iPhone'em naładować iPada, no bo nie, to są przecież absurdy i wiele osób mówi to tak, wyśmiewając tak naprawdę technologię, a wydaje mi się, że naprawdę fajną rzeczą, i to pokazują telefony z Androidem, jest to, jak te głupie małe słuchawki jesteście w stanie właśnie gdzieś w podróży, będąc gdzieś w parku, czy jadąc nawet samochodem, doładować bezpośrednio ze swojego telefonu. No a w przypadku iPhone'ów znów nie jest to możliwe, choć tak jak wspominałem, w zasadzie od dwóch, trzech lat osoby, które rozbierają te telefony, wskazują na to, że są odpowiednie komponenty, aby właśnie to było możliwe. Oprócz tego, że iOS ma bardzo dużo zalet, jeśli chodzi o wydajność samego systemu, czy to, jak szybko tutaj działają aplikacje, czy to, że w ogóle pewne aplikacje w ogóle są albo przychodzą wcześniej na iOS niż Androida, to jednak brakuje mi pewnych rozszerzeń, a raczej nawet sporej ilości rozszerzeń do samej przeglądarki. Ten temat już jakiś czas temu był generalnie grany, jeśli chodzi o iOS, i Apple promowało to, żeby deweloperzy mogli dodawać swoje wtyczki czy rozszerzenia, które wspierają jakąś tam pracę. Zwłaszcza jak działacie w internecie, to często jest tak, że za pomocą różnych wtyczek czy rozszerzeń chociażby do Chroma można sobie wiele rzeczy od razu wklejać, czy uzupełniać, czy wyzwalać po prostu jakieś funkcje bez wchodzenia w dedykowane aplikacje. A tak naprawdę na iPhone'ie jest to mocno, mocno ograniczone i ja w zasadzie korzystam tylko z aplikacji do haseł, na przykład do one Passworda korzystałem, co jest moim zdaniem też niewykorzystaną kwestią, jeśli chodzi o moc, wydajność czy po prostu rozmiar tego telefonu, bo wydaje się, że tego typu iPhony, te większe, można spokojnie wykorzystywać już jako, można powiedzieć, takie półkomputery, na których naprawdę bardzo dużo rzeczy można zrobić, chociażby będąc w podróży, bez otwierania MacBooka, kiedy na przykład do niego nie macie dostępu. Tak samo jeśli chodzi o rozwiązania software'owe, wydaje mi się, że aplikacja pliki do zarządzania tak naprawdę plikami, które mamy na tym urządzeniu, ale także na urządzeniach podłączonych bezpośrednio do iPhone'a za pomocą właśnie jakiegoś pendrive'a, dysku, czy nawet karty S D za pomocą huba, którego możecie sobie tutaj podpiąć, nie jest zbyt intuicyjny. Wydaje mi się, że obecne możliwości hardware'owe, czy nawet zaimplementowanie portu U S B typu C trochę przerosło już aplikację pliki. Ona nigdy nie była idealna, ale teraz to, co tam się dzieje, że jest bardzo ciężko sobie zorganizować tą aplikację pod siebie i żeby zrobić coś na wzór wersji komputerowej, no to jest już naprawdę odległa droga. Ja generalnie jak mogę, to unikam tej aplikacji pliki i staram się wszystko sobie wysyłać tak, żeby zdjęcia czy filmy od razu lądowały u mnie w galerii. Jak pobieram coś z internetu, to zawsze później po prostu trochę się zaczynam męczyć z szukaniem tego pliku w tej przeglądarce plików, kopiowaniem, przenoszeniem.
Wydaje mi się, że na Androidzie też jest to o wiele lepiej zoptymalizowane, zrobione i po prostu wygodniej na co dzień się z tego korzysta przy właśnie obsłudze jakichś plików. A jak Wam mówię, moim zdaniem to jest coraz częściej spotykana sytuacja, no bo po prostu mam możliwość podłączenia już w zasadzie wszystkich akcesoriów czy jakichś peryferiów właśnie za pomocą U S B typu C. No i w zasadzie z takich rozwiązań software'owych to by było chyba na tyle, chociaż mógłbym się jeszcze pożalić na aplikację aparatu, która moim zdaniem przy tylu trybach czy opcjach, które zostały wprowadzone przez ostatnie lata, nie jest zbyt intuicyjna, ale w przypadku iPhone'ów, no powiedzmy, że to jest taki problem, że trzeba pobrać po prostu inną aplikację, których jest bardzo dużo w samym App Store. Zresztą Apple też wypuściło ostatnio bardzo fajną aplikację Final Cut Camera do kamerowania, jak się domyślacie, już takiego bardziej profesjonalnego, na przykład wykorzystaniem na przykład kilku iPhone'ów i iPada, aby prowadzić sobie naraz takie nagrywanie z kilku kamer. Także pod tym kątem już jakby mocno nie chcę narzekać, natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że ta kamera powinna być usprawniona, no bo ona po prostu dla osób, które pierwszy raz mają w ręku iPhone'a, no nie jest intuicyjna i można się tam łatwo pogubić, bo trzeba znać wiele gestów, jak przesunąć te odpowiednie ekrany, żeby dojść do na przykład tego, żeby zmienić sobie proporcje zdjęcia, albo z drugiej strony zmienić ekspozycję, ewentualnie w ogóle przyjść w tryb nagrywania wideo w zwolnionym tempie, w jakimś portretowym. Jak widzicie, kiedyś był tak naprawdę jeden czy dwa ekrany robienia zdjęć, nagrywania filmów, a teraz ta galeria tych wszystkich trybów jest bardzo, bardzo rozciągnięta, także to bym też po prostu zmienił. Natomiast takich kluczowych rzeczy dotyczących samego softu raczej to by było na tyle. Można by się pewnie zrzymać na jakieś rzeczy dotyczące samego aparatu, wydajności baterii i tak dalej, ale wydaje mi się, że akurat iPhone pod tym kątem nie najgorzej wypada, a z drugiej strony zawsze się znają osoby, którym coś w danym telefonie tak hardware'owo typowo będzie się podobać i chciałbym mieć to w samym iPhone'ie. Ja jednak chcę do tego tematu podejść trochę bardziej ogólnie, tak uniwersalnie i skupić się na ogólnych iPhone'ach, a nie na konkretnym modelu, czy to, co bym skopiował z innego konkretnego modelu Androida. Także jak widzicie, trochę się tego nazbierało, ale tak jak z drugiej strony powiedziałem, jeszcze kilka lat temu ta lista rzeczy była zdecydowanie większa, czego mi brakuje. Teraz tak naprawdę ilość rzeczy, które możemy spersonalizować pod siebie, czy włączyć właśnie na tym systemie, czy nawet instalować spoza samego App Store, jest zdecydowanie większa. Ja wiem, jak niektóre osoby do tego podchodzą, że po co, że Apple się za mocno zbliża do Androida. Ja jednak jestem zdania, że fajnie mieć taką opcję, jeśli Apple tego nam nie narzuca, to zawsze można sobie to wyłączyć, a jednak pewnie jest jakaś grupa osób, która chętnie będzie z tego korzystała i będzie sobie to opcjonalnie włączała właśnie w ustawieniach. Także jestem ciekawy waszej opinii, jak wy do tego podchodzicie, co wy byście chcieli sobie skopiować właśnie z Androida na iPhone'a. Komentarze są do waszej dyspozycji. Trzymajcie się, cześć!